Kinga Wasylka, witam Państwa i zapraszam na wieści z Wejherowskiego Ratusza. Prezydent miasta Wejherowa i Wejherowskie Centrum Kultury zapraszają wszystkie dzieci wraz z rodzicami na doroczne Mikołajki. Spotykamy się jak zwykle 6 grudnia o godzinie 15 na placu Jakuba Wejhera. W trakcie imprezy zostaną ogłoszone wyniki konkursu na najładniejszą ozdobę choinkową dla dzieci. Przewidziane są liczne zabawy i konkursy, a także występy artystyczne. W ramach Mikołajek tego samego dnia w Filharmonii Kaszubskiej będzie można obejrzeć fabularny film animowany pod tytułem Kraina Lodu. Szczegóły na stronach internetowych Urzędu Miejskiego i Wejherowskiego Centrum Kultury. Serdecznie zapraszamy. Z inicjatywy prezydenta Wejherowa Krzysztofa Hildebrandta Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Wejherowie rozpoczął w mieście pilotażowy projekt Pudełko Życia. Projekt zakłada umieszczenie wszystkich ważnych informacji o pacjencie w jednym miejscu, np. w lodówce opatrzonej specjalną naklejką. W pudełku należy umieścić kartę informacyjną z numerami telefonów lub adresami do najbliższych, wykazem chorób, przyjmowanych leków, grupą krwi, a nawet informacją o rodzaju alergii. Te informacje mogą uratować życie i są one ważne szczególnie w przypadku osób starszych i samotnych. Karta informacyjna została skonsultowana z ratownikami medycznymi i pracownikami Szpitala Specjalistycznego w Wejherowie. Pudełka życia i karty informacyjne są dostępne bezpłatnie w ratuszu, Urzędzie Miejskim przy ulicy 12 Marca oraz w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej w Wejherowie. W trakcie posiedzenia Miejskiego Zespołu Zarządzania Kryzysowego przedstawiono informację o przygotowaniach do zimowego utrzymania dróg i chodników na terenie miasta w sezonie 2013-2014. W celu poczynienia odpowiednich przygotowań i sprawnego wykonywania prac związanych z przeciwdziałaniem skutkom zimy został powołany Miejski Zespół Koordynacyjny do spraw akcji zimowej. Wszystkie osoby odpowiedzialne za odśnieżanie dróg w mieście objęte są systemem alarmowego powiadamiania. Wykaz tych osób znajduje się w Straży Miejskiej, która pełni służbę całodobowo. Podczas opadów ulice w Wejherowie będą odśnieżane według określonego grafiku. Pełna gotowość do zimowego utrzymania dróg na terenie miasta Wejherowa obowiązuje od 29 listopada. Właścicielom nieruchomości i posesji położonych przy ulicach przypominamy o obowiązku odśnieżania i posypywania piaskiem chodników. Przypominamy mieszkańcom Wejherowa, że do dnia 31 stycznia 2014 roku, zgodnie z rozporządzeniem ministra gospodarki, należy przedłożyć w Wydziale Inwestycji, Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska Urzędu Miejskiego w Wejherowie informację o wyrobach zawierających azbest i miejscu ich wykorzystania.
Jednocześnie informujemy, że istnieje możliwość dofinansowania osób fizycznych usuwających azbest i wyroby zawierające azbest z terenu administracyjnego miasta. O dofinansowanie ubiegać się może osoba fizyczna, która posiada tytuł prawny do nieruchomości, jest mieszkańcem miasta oraz nie zalega z podatkami i opłatami za daną nieruchomość. Wnioski i druki o dofinansowanie należy złożyć do 30 marca danego roku. Formularze wniosków o dofinansowanie dostępne są również na stronie www.bibwejherowo.pl lub w Urzędzie Miejskim w Wejherowie przy ulicy 12 Marca. A w dzisiejszych wieściach to już wszystko. Na kolejne zapraszam Państwa serdecznie za tydzień.